Ludzkość od setek lat próbuje stworzyć materiał niezniszczalny. W taki też sposób powstał żelbet, na którym opierają się ogromne drapacze chmur. W taki też sposób powstał kevlar, zdolny do tego, by powstrzymać nawet rozpędzone pociski. I w taki też sposób powstała stal, z której tworzy się naprawdę dużo różnych rzeczy, w tym twarde młoty mogące kruszyć, rozbijać i przybijać. Jednak co jeśli powiem wam, że istnieje materiał o wiele twardszy i o wiele wytrzymalszy od tego, co do tej pory wymieniłem? Bo istnieje, serio, a jest to legendarna Nokia 3310. Legenda głosi, że całkiem niedawno komuś taki telefon wypadł z kieszeni, przypadkiem trafił w ruski czołg i ruski czołg skończył właśnie tak. I to jest totalnie legitne zdjęcie i totalnie prawda. Serio, musicie mi wierzyć. A jeżeli mi nie wierzycie, to oglądajcie dzisiejszy odcinek od początku do końca, bo dziś zobaczycie ekstremalny test Nokii 3310. I już kiedyś kręciliśmy podobny materiał, który możecie zobaczyć, klikając w kartę o tutaj, ale dzisiaj mamy przygotowane jeszcze ciekawsze testy i jeszcze ciekawsze próby. Więc jeżeli się cieszycie, że w końcu coś ekstremalnie sobie potestujemy, to zostawcie tu jak najwięcej łapek w górę i strzelcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, po to, by być na bieżąco z takimi kolejnymi odcinkami. Po gry w legendarnie niskich cenach zapraszam Was do linku w opisie na g2a.com. A teraz zaczynamy. I to nie było rozsądne, to mogło mi złamać stół. Serio. Pierwszy ekstremalny test, jakiemu poddamy naszą Nokię 3310, zaczęliśmy szykować już dzień wcześniej, dlatego całe tło jest inne, bo teraz jesteśmy dzień wcześniej. No bo wymaga on odczekania odpowiedniej ilości czasu. Jako ciekawostkę na starcie rzucę, że nasza Nokia jest w wersji odnowionej przez producenta, jak podaje aukcja, więc jak widzicie, mamy ją w pięknym pudełku. Tylko to, co mnie nurtuje, to jeżeli odnowiłem producent, to czemu tutaj nie ma znaczka Nokii? Jest to dla mnie trochę podejrzane, więc spójrzmy na sam telefon. Czy rzeczywiście jest to Nokia? No tak. Odnowiona w folice jest znaczek Nokia i wygląda na to, że jest odnowiona całkiem nieźle. A czy działa? Włącza się? I w tym momencie, jak widzicie, jeszcze działa. A mówię jeszcze, bo to, czy przetrwa pierwszy test, jest rzeczą, no nie wiem, no niby niezniszczalny telefon, ale jednak wątpliwą, bo my ten telefon zamrozimy, zmienimy go w ogromną bryłę lodu, a potrzebne nam będą plastikowy pojemnik, sztuk 1. Woda demineralizowana 5 litrów, chociaż myślę, że tutaj wejdą maksymalnie 3. Dlaczego taka woda? Dlatego, że chcemy, by nasza bryłka była jak najbardziej przezroczysta, by efekt wizualny też był satysfakcjonujący. No wyobraźcie sobie to, Nokia w przezroczystej bryle lodu. To będzie piękne! Czy będzie działać? To się jeszcze okaże. Na wszelki wypadek wyjmiemy baterię i włożymy ją dopiero po rozkłuciu naszej Nokii z lodu. Ej, no patrz, ona z tyłu wygląda naprawdę jak nówka, aż szkoda mi ją mrozić. Mam nadzieję, że to przetrwa, więc to, co w tej chwili robimy, to po pierwsze Wrzucamy nasz telefon. Po drugie, żegnaj przyjacielu, zalewamy go wodą. Ej, ciekawe, czy będzie pływał, czy się utopi. I wow, wlazło prawie że całe 5 litrów, tylko że ja bym chciał, żeby ten telefon był bardziej na środku bryłki. Dajcie mi sekundę, wymyślę coś, żeby go podtrzymać. Dobra, mam to. Wyjmujemy jeszcze na chwilę telefon, zamocujemy sobie tylnią klapkę. W studiu znalazłem kawałek przezroczystego plastiku, więc nie powinien zaburzać tutaj naszej pięknej, artystycznej koncepcji, ale za to powinien podtrzymać Nokię mniej więcej na środku. No i pięknie. Teraz wkładamy ją do zamrażarki na 24 godziny, a po 24 godzinach, pod koniec tego odcinka zobaczymy, jak się zamroziła, czy uda nam się ją rozłupać i czy po rozłupaniu będzie działać. Oglądajcie do końca, bo warto, a przed nami kolejny ekstremalny test, który sprawdzimy już teraz. Tym razem na stół wjeżdża naprawdę gruby sprzęcior, a jest to komora próżniowa, która stworzy nam bardzo wysokie podciśnienie w środku. Zresztą z tego też mieliśmy kiedyś całą serię. W tym momencie widzicie kilka urywków na ekranie po to, by pokazać wam, co ta rzecz potrafi zrobić z innymi rzeczami. A co zrobi z telefonem? Czy Nokia 3310 będzie w stanie wytrzymać tak duże obciążenie? Sprawdźmy to. Ej, ciekawy jestem, czy ktokolwiek kiedykolwiek na świecie tak testował Nokię. Wydaje mi się, że nie. Że takiej próby mogło jeszcze nie być nigdzie na świecie. Zanim włożymy telefon do komory, to coś sobie na nim odpalimy. Na przykład Snake'a 2, absolutnie klasyczna gra. Dajcie znać, kto z was w nią grał w komentarzach. Ja grałem w nią maniakalnie. No i zobaczymy, czy nasz telefon będzie działał, czy się wyłączy, a jeżeli się wyłączy, czy uda się go uruchomić. Dajmy sobie nową grę i jak widzicie, nasz wężyk w tej chwili sobie sunie, a ja wsuwam Nokię do środka. Wy obraz będziecie widzieli właśnie tak. Dawno nie uruchamialiśmy tej maszynki, ale miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie git. Uwaga! Okej, zamykamy zawory. I powietrze w tym momencie jest odsysane ze środka. Czy nasza Nokia zostanie zmiażdżona? Przybliżę wam trochę obraz. Póki co wężyk dalej działa. Ja najbardziej obawiam się w tym miejscu o baterię, bo tam w środku jest bateria, w środku baterii jest tam no tak, że tak by mogło coś się z niej wylać na przykład. Ja przez cały czas obserwuję. Póki co wygląda na to, że nasza Nokia daje sobie całkiem nieźle radę. Ja się trochę cykam. Wiesz, Przemo? No bo tam jest bateria w środku, to więc ja się trochę cykam.
A to się trochę cykam.
Ej, czyli to oznacza, że jeżeli zeszlibyśmy z nim pod wodę na jakąś dużą głębokość, w jakimś wodoszczelnym case'ie, to prawdopodobnie Nokia również by sobie poradziła. Bo ile w tym momencie mamy atmosfer? Mamy tak mniej więcej minus 0,7 atmosfery, więc to już dość sporo. A nasz wężyk dalej leci. Ty no chyba gościu z tym się nic nie stanie. Chyba niezniszczalna. Dajemy jeszcze 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Wyłączamy. Ej, bo teraz jeszcze coś może stać przy wyłączeniu. Moment. Przetrwała chyba, a upuśćmy ciśnienie. O, słyszycie to?
I uwaga, uwaga, szanowni państwo, można grać dalej. Zobaczmy, w jakim stanie jest jeszcze bateria. Bateria wygląda na całą, nawet nie spuchła. No i nasz telefon działa bez zarzutów. Jeszcze sprawdźmy głośnik, jakiś test dźwięku. Myślę, że Nokia rzuca tęgo messę w komorę próżniową i że komora próżniowa totalnie nie może jej nic zrobić. Nokia przetrwała następny test. Na ekranie naszego niezniszczalnego telefonu mamy wiadomości, jednak ja dla niego nie mam zbyt dobrych wiadomości, bo czeka go potężny crash test. Nie z jednym, a z dwoma pojazdami, bo spróbujemy go najpierw rozjechać czymś mniejszym, a potem czymś większym. I szczerze mówiąc, myślę, że z tym egzemplarzem raczej możemy się pożegnać. Nie sądzę, by mógł to przetrwać, ale chodźcie, sprawdzimy to. Crash test numer 1, Nokia 3310 kontra Przemo na skuterze. O kurde, nabiera rozpędu. I... <laughs> Ale ją pozamiatało! Zobaczmy powtórkę.
Trafiłem?
Trafiłeś, chodź zobacz, co z niej zostało. Odpadła tylko tylnia klapka.
No właśnie. Coś słabo, nie?
Słabo, ale poczekaj, pokaż. Wszystkie guziczki dalej działają, ekranik działa. No nówka sztuka. Chce ktoś kupić Nokię? A nie, czekajcie, bo został nam jeszcze jeden test. Tym razem ja w trochę cięższym pojeździe.
Oj, oj, oj. Za dużo to tam chyba nie zostało.
Co? Jak mi poszło? No nie mów. Czekajcie, chodźmy to sprawdzić.
No. <laughs>
O nie! <clears throat> Ja chciałbym zmienić ofertę sprzedaży, teraz chciałbym sprzedać puzzle, bo to jest to, co właśnie zostało. Patrzcie na to, obudowa pognieciona, klawiaturka trochę pęknięta, szybka wpadła. Ej, to by się dało w sumie naprawić. Szybkę można włożyć, klawisze też. Oj, tutaj ta część, że z tyłu odpadła, to stąd, to jest trochę niepokojące. Oj, to jest jakby wgniecione. Czekajcie, spróbuję to złożyć, zobaczymy, czy zadziała. Jak zadziała, to Przemo daje mi dyszkę.
Co nie?
Tak, bo tak powiedziałem.
Dlaczego?
Dobra, obstawiamy o dychę, Przemo. Zadziała czy nie zadziała?
No zadziała.
Tak? To ja mówię, że nie zadziała.
No.
Okej, mamy 50-50. Uwaga. No troszeczkę nam się krawędzie tutaj nie do końca schodzą. Tutaj mamy już, prawda, stuningowany ekran, jeden przycisk do podszlifowania, ale czy się włączy? To jak nic przez tą budowę, zdejmę tył. <laughs> No nie włączy się. Chcesz spróbować? No spróbuj sam.
No ten przycisk jest jakiś zepsuty.
No dobra, oddaj Nokię.
Nie da się nawet go wcisnąć.
I dyszka ląduje na moje konto, wygrałem 10 zł. Ale zepsułem Nokię, za którą zapłaciliśmy coś... O nie! <laughs> <laughs> Szanowni Państwo, czy zastanawialiście się kiedyś, co stanie się z Nokią 3310, kiedy włożymy ją do słoika? No tak w samym słoiku nic, nawet jeżeli zakręcimy, ale można dodać czegoś do środka, na przykład silnego budowlanego rozpuszczalnika nitro. Czy nitro będzie w stanie zniszczyć Nokię 3310? Nie ten nitro. Ten nitro. To się okaże. Zostawimy ją tam na jakieś 2-3 godziny. Aha, ze względów bezpieczeństwa postanowiłem, że wyjmę baterię, bo wolałbym, żeby to się nie odpaliło. To jest substancja łatwopalna, a z baterią to nigdy nie wiadomo. Więc, o Jezu, to nie pachnie najładniej. Lepiej się odsunę, żeby się nie nawdychać oparów. Zalewamy nasz telefon. Przemo, jak obstawiasz? Wstanie czy nie? Jak go wyciągniemy?
Chyba nie.
Myślisz? Myślisz, że tyle wystarczy? A jak obstawiasz? Czy plastik się stopi w kilka godzin, czy nie?
No zobaczymy, nie jestem pewny.
No obstaw jakoś, no zaryzykuj.
No to nie.
Nie odkształci się według ciebie.
Nie.
No dobra, no to moi drodzy, napiszcie, jak to będzie według was w komentarzach. My zostawiamy to na kilka godzin, sprawdzimy to na koniec odcinka, a teraz lecimy z kolejną próbą. Ej, patrz, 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 patrz. Już po chwili tutaj jakiś osad się wytrącił, tak jakby się coś w środku rozpuściło. Oj, za kilka godzin będzie z tym grubo. Póki nasz koleżka zażywa kąpieli w rozpuszczalnikowym spa, my pod lupę weźmy sobie kolejny egzemplarz, bo co do niego mamy naprawdę wielkie plany. Otóż jakiś czas temu w internetach udało mi się znaleźć właśnie taki filmik i spójrzcie sami. Jak widzicie, ta cegła jest silniejsza od prawdziwej cegły, a przynajmniej tak pokazuje ten film. Czy to prawda? Bardzo chcę to sprawdzić, więc chodźmy, zobaczmy, kto wygra, cegła czy Nokia 3310. Wygląda na to, że na filmiku telefon był o coś oparty. Wydaje mi się, że był to krawężnik. Porównywalnej wysokości jest pierwsza z cegieł i właśnie tutaj ją ustawimy. Tylko puśćmy sobie jakąś dramatyczną muzykę. Jest odpowiednio dramatyczna, moja ulubiona. I uwaga, zobaczmy, co będzie silniejsze. Nokia czy cegła? To jest za 2 metry, nie?
Chyba tak.
Totalnie 2 metry. Uwaga, 3, 2, 1. <laughs> Ten plot twist! Ona zmieniła melodyjkę! Obudowa się rozpadła, ale zobaczmy, czy wydarzyło się coś jeszcze. W ogóle szybka powtórka. I po chwili wygląda na to, że telefon jest w pełni sprawny. Jak słyszycie, są dźwięki. Klawisze również działają, więc można powiedzieć, że jeżeli chodzi o działanie, to absolutnie bez zarzutów. To, co można zarzucić, to to, że obudowa w kilku miejscach jest nadszarpnięta, przez co nie do końca się schodzi. No i to, co można zarzucić, to ten TikTok, że on jest fejkiem, no bo cegła o dziwo przetrwała starcie z Nokiem, ale szczerze miałem nadzieję, że będzie odwrotnie.
O kurczę, Przemo, cóż za pech.
Jaki pech?
No spójrz, no zobacz sam, bateria nam się kończy i zaraz telefon nie będzie się chciał odpalić jak jakieś stare, rozładowane auto. A wiesz, co się robi ze starym, rozładowanym autem?
Wyrzuca do kosza?
Nie, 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 możesz je podpiąć na przykład pod inny akumulator i zobaczyć, czy ruszy. Standardowo napięcie w baterii w Nokii 3310 to jest 3,6 czy 7 V, tak jak widzicie tutaj na etykiecie. Natomiast ten akumulator wypuszcza 12 V. Wybitnym elektrykiem nie jestem, ale jeżeli to zadziała i się przy tym nie zjara, to <laughs> będzie jakiś cud. I mamy też takie kable, jak widzicie, do odpalania, reanimowania telefonów. Ej, to jest strasznie ciekawe. Nie mogłem się doczekać, żeby ten eksperyment przeprowadzić. No i co? Wpinamy sobie krokodylki tutaj, plusik do plusa, minusik do minusa. Zobaczmy teraz, jak to leci w naszym telefonie. Okej, i z lewej strony mamy plus, a z prawej strony mamy minus. Więc zacznijmy może od minusa. Wepnijmy sobie krokodylka o tutaj i tutaj dajmy plusa. Słyszycie to? Telefon wibruje! Patrzcie na to! Przemo, ja go przerobiłem! Przerobiłem go na motorówkę i takiego wyniku tego testu się nie spodziewałem, to jest powalone! Ej, pokażcie ten fragment filmu znajomym. Co się stanie z Nokią 3310, kiedy podepniemy ją do akumulatora? <laughs> Ej, czekajcie, ja to wypiąłem, czy?
Chyba już koniec. Umarła.
Ale słyszysz? Słuchaj, słuchaj. To głośnik, to jest dźwięk z głośnika, ale śmierdzi spalenizną, widzowie. Czekajcie, a dajmy ekran do przodu, czy coś się pokaże na ekranie? Spróbuję ją teraz włączyć. No, nie włącza się. No dobra, ale włóżmy sobie teraz normalną baterię. Odepnijmy to. Oj, ale śmierdzi mega spalenizną. <laughs> I uwaga, czy ja usmażyłem Nokię 3310, czy może jednak się włączy? No, wygląda na to, że się nie włączy. Żegnaj, adios! <laughs> Usmażyliśmy Nokię 3. To było genialne! Zostawcie łapkę w górę za ten test, a my mamy jeszcze coś grubego. Ej, właśnie! Ja, Przemo, widziałem w internecie obrazki.
Ta? Jakie?
Zabawne i to się nazywa memy, wiesz?
Nie.
I niektóre memy to nawet prawdę mówią, bo i widziałem taki mem, że ktoś stworzył najlepszy młotek na świecie, bo przykleił szarą taśmą Nokię 3310, może nawet niekoniecznie działającą, a taką zepsutą, bo wiecie, ona sama w sobie jest twarda, do takiego trzonka od młotka, o takiego trzonka od młotka i zrobił najlepszy młot na świecie, lepszy i potężniejszy niż młot Thora. I to spróbujemy zrobić i zobaczymy, czy Nokią da się wbijać gwoździe. Kawałek drewna, podsmażona Nokia, szara taśma i gwoździe. I oczywiście nasz trzonek od młotka, do którego w tym momencie przytejpujemy sobie solidnie, miejmy nadzieję, Nokię.
Gotowy, wykłuty w ogniu młot 3310. Przecież to będzie niezniszczalne. Ja nie wiem, czy to jest w ogóle legalne. Czy można takie rzeczy posiadać? Czy ktoś mnie za to nie zamknie? Ale zobaczmy, czy to wbije gwoździa. Uwaga, 3, 4. Stary, widziałeś gdzieś nasz studyjny młotek?
Tak.
Wyrzuć go. Wyrzuć go, oddaj go biednym potrzebującym. Ja już go nie potrzebuję. Ja mam dużo lepszy młotek 3310. Jak widzicie, to działa. Pogłoski były prawdą. Gwoździe wbija bez zarzutu. Jest totalnie genialny. A będzie nam jeszcze potrzebny do rozbicia. Wiesz czego rozbicia? Tego, co czeka na nas w zamrażarce. Chodźmy zobaczyć, czy telefon się zamroził. Come on! Jestem giga ciekaw. Wielkie otwarcie. Uwaga! Czy to się udało? Czy bryłka będzie przezroczysta? Patrzcie. Dobra, już wiemy, że się elegancko zmroziło, czyli czasu wystarczyło. Ej, ale ona trochę pękła. Spójrzcie, Nokia próbuje się wydostać ewidentnie, bo rozsadziła bryłę lodu. Dobra, weźmy to do stołu i przyjrzyjmy się temu z bliska. Ej, patrz, ale patrz, jeszcze tu. Co tu się wydarzyło, jakie lodowe kolce? Okej, idziemy z tym. Zobaczmy, czy wylezie. O, ej, od razu! Widziałeś?
No.
Kozacko! Ale potężna kostka lodu. I naprawdę sporo roboty może być przy rozkuwaniu tego. Dobra, rozkuwamy Nokia 3310 Nokią 3310. A czemu by nie? O! To się udało i to nie było takie trudne. Myślałem, że to dłużej zejdzie. Ale spójrzcie. Wow! Nie wiem, czy z wyświetlaczem to jest wszystko w porządku, bo patrzcie, on wygląda, jakby był trochę zgnieciony. Może lód jakoś przy zamrażaniu go zgniótł i doprowadził do jego rozlania. Ciężko powiedzieć. Jeszcze ją rozkujmy. No to jest przecież świetne. Ej, to jest piękne. Przemo, zróbmy z tym miniaturkę. Poczekajcie, musimy zrobić kilka zdjęć. Zaraz wracam. <clears throat> Sorki, już jestem, nie mogłem się powstrzymać. No a teraz czas rozłupać to do końca. O! No dalej! No dalej, wyłaź! Lodowy golemie! Ja się bardzo cieszę, Przemo, że my wykuliśmy ten młotek. On jest naprawdę przydatny. O! I udało się! Wylazła w całości. Tak wygląda Nokia 3310 wydobyta z bryły lodu. To, co możemy zauważyć, to to, że w całości trochę spuchła. Prawdopodobnie woda dostała się do środka i sprawiła, że pojawiły się odstępy w obudowie poprzez jej rozpieranie. No, czy ja będę w stanie ją jakoś otworzyć? Fajnie by było. Ej, czekaj, bo my wyjęliśmy z niej baterię, a tu jest twarde. Ej, czy tam jest lód?
Muszę to trochę pokruszyć chyba. Chyba to mamy, zaraz dostaniemy się do środka i... Oho! Patrzcie na to! W środku, w miejscu baterii pojawił się lód. Także mamy baterię z lodu. Gdyby dało się odpalić telefon lodem, to pewnie by działał. A w innym wypadku musimy to wyłupać. Może wezmę sobie ten młoteczek, będzie bardziej precyzyjny. Dobra. I w tej chwili telefon wygląda właśnie tak. Udało się wydobyć większość lodu ze środka, ale czy zadziała? Jestem niemalże przekonany, że w tym momencie nie. Ale kiedy go wysuszymy i włożymy do ryżu, to szczerze uważam, że jest na to szansa, bo widziałem przypadki, gdzie Nokia wstawała z gorszych stanów, więc teraz użyjemy magicznej montażowej sztuczki i przeniesiemy się do przodu w czasie o jakieś 24, może 48 godzin. Ja biorę go do domu, wkładam do ryżu, a teraz czas na wyciągnięcie. Ja na wszelki wypadek zakładam rękawiczki, bo co ciekawe, w tym słoiku coś się wydarzyło. Jak widzicie, nasz rozpuszczalnik zmienił kolor na niebieski. Ty obstawiałeś, że obudowa się nie roztopi, nie?
No właśnie.
A patrz tutaj, popatrz tutaj, widzisz to? Widzisz to, Przemo?
No nie wiem, nie wiem.
Tutaj chyba się coś wydarzyło. Dobra, odkręcam i spróbujmy ją wydobyć. O stary, ta obudowa jest jak z mydła. Patrz, patrz, co tu się wydarzyło. Obudowa całkowicie się rozpuściła. Całkiem niewykluczone, że ona jest z takiego stopu, z ABS-u. Jeżeli ona jest z ABS-u, no to on może, oj, ulegać rozpuszczeniu. Patrz, ona się tutaj wgięła totalnie. Można z niej wykręcać to jak, wow, jak gąbkę i wodę. No dobra, wygląda na to, że rozpuszczalnik zdecydowanie pokonał Nokia 3310. Nawet nie próbuję jej włączać, bo to nie ma sensu i prawdopodobnie nie byłoby też zbyt bezpieczne. Och wow. Och wow. Patrz stary, to normalnie da się zdjąć palcami. Czy środek działa? No niestety nie jesteśmy w stanie już tego sprawdzić. Spoczywaj na dnie słoika razem z rękawiczkami. Je też na wszelki wypadek wyrzucę. 2 dni później wkładamy baterię i zobaczmy, czy ktoś potajemnie przyszedł ją naprawić w nocy. I... O, co? Czy tutaj... Co? Co to jest telefon, który spędził 24 godziny w zamrażarce, w lodzie i on działa. Jedyne, co mu można zarzucić, to to, że ekran jest tutaj trochę rozlany, ale działa dużo lepiej niż telefony wcześniej. Patrzcie, guziki też są sprawne. No, simki teraz do niego nie włożę, bo nie mam jej w domu, ale to działa. To jest jakieś powalone. Ten telefon jest niezniszczalny. Sztos! No i cóż mogę rzec, moi drodzy, jestem z nas wyjątkowo dumny z dwóch powodów. Po pierwsze, dlatego, że udało nam się pokonać tak wiele niezniszczalnych telefonów, tak wieloma ekstremalnymi próbami, a po drugie, dlatego, że udało nam się wykuć naprawdę solidny młot, którym można w coś przywalić i rozwalić, więc wy też rozwalcie czerwony guzik do subskrybowania wraz z dzwoneczkiem i zostawcie lajka. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, zapraszam na poprzednie, a na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć! <laughs> Super jest.